Nas wszystkich, jak sądzę, Dożynki Wielkopolskie, które tutaj w Siedlcu, w powiecie wolsztyńskim będą miały miejsce w tym roku. Muszę powiedzieć, że po ostatnich wizytach tutaj, po naszych spotkaniach z kolegami, uznałem, że to jest najlepsze miejsce w Wielkopolsce na zrobienie dożynek w tym roku. Po pierwsze dlatego, że no, mamy bardzo dobre partnerstwo i bardzo dobre wzajemne relacje i też pewne sukcesy w realizacji wspólnych projektów. Wiemy też, że jest to ziemia ludzi bardzo aktywnych, przedsiębiorczych i też dobrych rolników. I też nie bez znaczenia jest pewien pakiet doświadczeń, które mamy, a które wskazują, że dobrze jest dożynki wielkopolskie lokować w mniejszych ośrodkach, nie w dużych miastach, bo takie doświadczenia też mieliśmy, ale właśnie w mniejszych ośrodkach bliżej rolników jest im wtedy łatwiej dotrzeć na taką imprezę, nie wymaga to jakiejś poważnej wyprawy do miasta i też charakter tych spotkań jest wtedy bardziej taki przyjazny, te kontakty międzyludzkie są łatwiejsze. I jeszcze jeden powód jest właśnie ten, o którym już pani wspomniała. Były różne lokalizacje, nie byliśmy, przynajmniej za mojego marszałkowania, w, w, na zachodnich rubieżach i pomyślałem, że czas, żeby również tutaj Dożynki Wielkopolskie zawitały. Więc myślę, że tyle tytułem wstępu. Wiem, że tutaj jest dobra infrastruktura, dobre miejsce na takie spotkania, sprawdzone miejsce od lat i sądzę, że właśnie dożynki, które są połączeniem dziękczynienia Panu Bogu i ludziom tej pracy właśnie w odpowiednim momencie ksiądz wszedł, o Panu Bogu mówiłem, więc zgraliśmy się tutaj. Jest to takie właśnie spotkanie, które, które ma połączyć te elementy tradycji, tradycji, która jest bardzo silnie zakorzeniona w polskim społeczeństwie i też w tradycji polskiej wsi. I jest nam bardzo bliska, bo myślę, że takie silne elementy tradycji trzeba kontynuować, niezależnie od tego, że oczywiście nie zawsze jest powód do radości, bo ten rok, podobnie jak poprzedni, to jest rok trudny dla rolnictwa, to jest rok, który pewnie będziemy jeszcze podsumowywać. Dzisiaj jest może za wcześnie mówić o wielkości strat, ale te straty są bez wątpienia znaczące.
I myślę, że dopiero po podsumowaniu, po pracy wszystkich komisji, które będą szacować te straty, będziemy wiedzieli, jak one są duże, ale jeśli, jeśli mówimy już dzisiaj o głębokiej suszy, to oznacza, że problem jest poważny i, i na pewno się odbije na, na plonach, więc na pewno nie jest to y, w pełni radosny czas dożynek, ale właściwie to trudno nam sobie przypomnieć takie w pełni w stu procentach radosne czasy, bo zawsze jest jakiś kłopot w tym roku kalendarzowym, w tym roku rolniczym z, właśnie z pogodą, z aurą, która, która potrafi różne niespodzianki nam zaprezentować, a w ostatnich czasach, kiedy mówimy już o poważnych zmianach klimatycznych na całym świecie, w tym w Polsce, myślę, że, że stanie się to pewną już y, ugruntowaną sytuacją niestety, więc należy się z tym liczyć. Ale tym niemniej zawsze y, ten tradycyjny obrzęd dożynkowy, to podziękowanie jest obecne w Wielkopolsce i zamierzamy to konsekwentnie kontynuować. Chciałem serdecznie podziękować kolegom za dobrą współpracę do dzisiejszego dnia. Myślę, że dalej również. O właśnie. Więc myślę, że na tej współpracy z, będziemy potrafili zrealizować takie wydarzenie, które będzie przyjazne dla wszystkich, bo to jest najważniejsze, którzy tutaj przyjadą na ten obrzęd dożynkowy i też będą chcieli ze sobą spędzić ten czas ostatnią niedzielę sierpnia.